Siemano, siemano, widzowie. Z tej strony Pluczek. Wiem, mamy nowe konto. No nie, niestety tamte mi się coś zbagowało, więc jak chcecie mnie dodać, to sobie dodajcie. Polska z podłoga górą 4789. Nazywam się. Dzisiaj sobie pogramy w 99 dni w lesie. Tak, 99 dni w lesie. Ja to lubię nawet, już polubiałem, ale tym razem dzisiaj będziemy grać solo. Dosłownie solo będziemy grać. Wczoraj z kolegą wbiliśmy dzień 26, mieliśmy bardzo dobrą rundę, tylko niestety zginęliśmy, bo mieliśmy rajd, atakowani byliśmy wszystko naraz, więc nie mogliśmy tego. No, polecimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie tam. Czy przetrwamy 99 dni poszukiwań zaginął? No, z dzieciami to będzie mały problem, ale dobra, damy jakoś radę. Tak mi się wydaje, że damy radę. Czekajcie, widzowie. Nie wiem, widzowie, nagrywam to tak, nagrywam to o 9, więc nie wiem, ale widzowie, potem pamiętajcie, że jest zawsze drugi odcinek, więc drugi odcinek może nagramy z takim kolegą jednym, zobaczymy. Pierw nie ulepszamy tego, pierw trzeba zbierać króliczki na ten. Trzeba pozbierać na króliczki, aby mieć w ogóle ten, jakieś jedzonko, nie wiem, o, mamy, dobra, o to mi chodziło, królicze stopy, nie? O to mi chodziło, palimy. Zobaczymy, na jaki dzień to idziemy w ogóle. Czy na jakiś duży, czy na mały. A myślę, że na duży. Ja w to dobry jestem nawet. Bum. Dobra, to po coś to. O kurna, to jest dobry spawn. Dobry spawn mamy.
Dobra, dobra torba. Ej, dobra gierka to nawet jest. A zawsze jak dobra gierka to win znaczy. Nie wiem, ja tak chociaż mówię. Co? Dobra gierka, dobry win znaczy to. Dobra torba kolejna. Już ognisko jest prawie wypalone. Czy to... O, to właśnie z tymi ogniskami to jest trochę taka dupa, bo ja jakby mam dopiero już, nie wiem, początkowy level, a to już się wypala, no. Rewolwer. Dobra, wracamy do tego ogniska, bo się wypali zaraz. No nie będę safe. Ale to w sumie i tak pierwszy dzień, więc nic mnie nie zaatakuje. Ile ma? 11%. O Boże. Ja o to mówię. Wy to widzicie? Patrz. Dobra. No od razu łóżko. Nie wiem, chociaż ja tak zawsze robię, że od razu łóżko robię. O, shit, ile my tego mamy, damn. Dobra. Ym, Weźmy parę drewienka. Co to było? O, to fajne. Dźwięki w 99 mnie przerażają trochę, tak szczerze. 40. Na mapy jeszcze nie zrobiliśmy. Mocniej jesteśmy. Bu. Mapa. Bum. Dobra. No, gdzie ta królicza stopa? Tu jest. To co sobie damy na łóżko. O, jest, przyszedł ten. To od niego weźmiemy dobrą siekierkę, bo nam brakuje. Teraz idziemy po skórę wilka. Aby zdobyć skórę wilka. A no to wiem.
A, oczywiście nie drop. Zawsze musi być ten gówniarz mnie hitnąć, chociaż jeden raz. Nie przyjdź tu, błagam cię. No to wiem, że nie jest. Kurna, tyle na serio. Ile tych wilków trzeba zabijać, żeby to dropnąć w ogóle? O. Wykrakałem. Follow. Follow. No to, no. Trzeba jedzenie tylko farmić trochę. No z tym jedzeniem to też problem jest oczywiście. Dobra.
Oczywiście giniemy od żarcia. Widzę w ogóle, patrzcie, jak ta latarka się szybko. Jestem głodny, no dzięki, że przypomniałeś, nie wiedziałem w ogóle, że jestem głodny. No następny dzień ja idę polować. Na jedzenie jakieś. Bez żarcia się nie da żyć, chłopie. Boże, czemu ja mam to włócznie na 6, bo to ma 3 dać. Mam coś tam latarkę na 4 mam, dobra. No to tak jak jest dobre. No wilkołaki. Mogę iść akurat po kolejne dziecko, tak szczerze. Że na pierwszego nie uratowałem, to się nie dziwię. Mhm. O, lecimy po pierwsze dziecko. No tu jest mamy. To gdzie jest? Sił nie płacz, jest. Pierdziele. Tylko ten ostatnie dziecko to będzie problem trochę uratować. No bo jakby to jest ciężkie. Dobra, sorry. Ale to ci śmieszny dźwięk jest, jak on wchodzi do tego worka.
Kurna, ile żarcia mamy. Full dużo. Miałem po resztę żarcia jeszcze. No to gdzieś. Od razu idę po drugie dziecko, tak szczerze. Bo chyba no mogę raczej. Mam przecież czwarty level, to chyba mogę po drugie dziecko. Ale po trzeci to chyba piąty trzeba. Ale na drugie to chyba już mogę. No czekaj, zjem sobie jeszcze na drogę. Dobra, no i idę po drugie dziecko. Follow, follow. Mhm. Nie, no nie wiem, czy będę mógł tak szczerze. No mogę, tylko po prostu jeszcze nie odkryłem. Albo i nie będę mógł. Też szansa jest. Chyba nie będę mógł, bo oczywiście piąty level jakiś trzeba mieć, tak? Nie. Nie jest dziecko. No fajnie ty. No Boże. Dobra, nie, widzowie, my idziemy z jakimiś typami, ja to solo w ogóle nie ogarniam, ja nie umiem solo grać, serio. Idziemy na piąty. No nie, o, o. Jakiś inny serwer. Zawsze jak ja wchodzę, to muszę kurna grać. O, tu, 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 kropka robi. No chodźcie, błagam was. Piątka. Oj. Trzeba chować. Dobra, gdzie wy? Nie. Ja jakiegoś serwera nie mogę znaleźć, gdzie są grać 99.
Piątkę. O, wklejamy się tu. Albo może zagram jakąś inną gierkę. Bo nikt nie chce grać, więc nie wiem, zagrać w Steal a Brainrota to do mojego kolegi, panowie. Aha, nie da się. Nie mam uprawnień, to na jakim na serwerze gry? Ja sobie pograć Steal a Brainrot, dobra? Ja powiem, co zdobyłem. <laughs> Tak, pewnie zdziwieni jesteście, co ja zdobyłem. Dobra, patrzcie, pierw. Zdobyłem Tygra tutaj, nie to jakby od kolegi, bo nie chciał tego. Zdobyłem Trendu Strusu Turbo 3000, Trulimera, Trulicina, Agarini Lapalini, Cavallo Virtuoso, Bombini, Guzini, nie no, Brr Brr Patatin to akurat to Rebirfa. A nie, to Brr Brr Patatin nie jest do Rebirfa. To co on tu robi? Okej, ja nie wiem. Ja potrzebuję Chimpanziniego do Rebirfa. Kurde. 6 by zarobiłem.
Glorbo Fruttodrillo.
Nie wiem, po co ja to kupuję, mam i tak lepsze. To było wczoraj, a w ogóle wczoraj miał być po pierwsze event o 21, a nie było, więc... A sami z kamer. W ogóle jak coś będzie jakiś fight kontra Jandels i ten, sami w ogóle. No, działa się bardzo ciekawy fight. Tak sądzę. Chimpanzini bananini. Garama and Madung Dung. Nigdy nie miałem jeszcze Garama and Madung Dung albo Legrame Combination. Nie, no serio, nie wiem. Grande Combination to się stał taki słabszy, jakby on już taki dobry już teraz nie jest. Poczekajcie.
Ja mam słabą, mam brainrotów, akurat słaby jestem. Ej, weźmy sobie, wsadźmy coś do maszyny w ogóle. Weźmy Team Cheese 2 wsadźmy.
Tim Cheese. Tim Cheese.
Team Cheese. Sigma Boya weźmy wsadźmy.
Sigma Boy.
Co to jest za brainrot? Sigma Boy ty. To wymyślił tego brainrota znowu. Nie wiem, dobra, tego Team Cheese to wkładajemy, tylko Lega tam wsadzimy. Ej, dobra, tak szczerze to te dwa też tam możemy mieć, mamy trzy już. Sigma Boy to trzy, to jeszcze jeden Lego jeszcze by się przydał. O jest, Burbaloni Luli Loli. No to wsadzimy i zobaczymy, co tam dropnie nam.
Burbaloni Luli Loli.
Zobaczymy, na co będziemy mieć szansę. Dobra, zobaczmy, na co będziemy mieć szansę. O ja, na takie gówno mamy szansę. Mamy na pipi arbuz, kokosini mama i awokado. Dobra, dajmy już niech będzie. Co jakbyśmy Turbo 3000 dali i ten secret. O kurna, i te trzy, jeszcze jakiś jeden brainrot by się przydał. No czekajcie. To jakiś inny serwer. Na publika to... Kurde, no. No to są, no to są, to nie fajne, ale jak ja pójdę na publika, to nie kradną. Te wszystkie. Ej, dobra, panowie, ja chyba to... Poczekaj, jak to się wyciągało z tego? To się nie da wyciągnięć z tego, nie? Bo ja chciałem zaryzykować coś z tego, tego i tego. I jeszcze, nie wiem, jakiegoś bym poszukał Brainrota albo kupił. I bym też wsadził.
Zobaczymy, byśmy zobaczyli to miesiącu. Glorbo frutto.
Glorbo Fruttodrillo.
Po co ja go kupuję w ogóle? Ile? Minuta. O, uuu, la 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 la, to byśmy wsadzili do tej maszyny. No, no. Widzowie, ja skończę odcinek. Potem będzie na pewno 99 dni z kolegami, obiecuję. Pa!